Dobra, dzisiaj jesteśmy w S U dwadzieścia pięć A, czyli w tym troszeczkę starszym S U dwadzieścia pięć, który mamy w D C S-ie. O, i akurat startuje tutaj sobie S U trzydzieści, już obok nas. A naszym zadaniem dzisiaj jest zniszczenie konwoju, który jedzie wesprzeć atak jednostek wroga w okolicy. No i nasze zadanie to jest zniszczenie go. W tym celu mamy bomby niekierowane, bardzo dużo tych bomb. Bo dzisiaj chciałem sobie zrobić nimi nalot dywanowy. Zwykle do tego typu zadań używam bomb ki-, kierowanych, różnych pocisków laserowych i tak dalej. No i dzisiaj chciałem sobie troszeczkę poćwiczyć, także wjedźmy sobie tutaj na pas i wystartujmy. Jak też widzicie, jesteśmy na nowej mapie Kola, czyli na mapie, która obejmuje północną część Półwyspu Skandynawskiego. W każdym razie z-, wystartujmy sobie, klapy są opuszczone i startujemy. Pas, jak może widzicie, jest troszeczkę krzywy, tak go krzywo trochę zbudowali, ale myślę, że to nie będzie aż taki problem. Ok, trzysta, rotate, gear up i powoli będziemy podnosić sobie też klapy. No i kierujemy się od razu na nasz waypoint. Jak widzicie, tutaj nie mamy H U D a w tej wersji sto dwadzieścia pięć, jest to wersja bardziej analogowa. Natomiast tutaj, żeby kierować się na waypoint, musimy się nakierować wedle naszego tutaj, e, H S I, gdzie mamy pokazany kierunek do waypointu oraz odległość, jak widzicie osiemdziesiąt jeden kilometrów. No i co? No często lubię sobie skoczyć w taki analogowy samolot, żeby spróbować swoich sił. Jak już wystartowaliśmy, to sobie od razu zaprogramujmy bomby. Będę chciał zrobić nalot dywanowy, więc zróbmy sobie odległość między bombami na zero przecinek cztery sekundy i będziemy zrzucać sobie wszystkie, tak jak teraz, wszystkie bomby na jednym pylonie. No bo mamy sześć pylonów, na których mamy po cztery bomby, więc sześć razy będziemy musieli wcisnąć spust. E, I wtedy z każdego pylonu wylecą wszystkie bomby, czyli cztery, każda z opóźnieniem zero przecinek cztery sekundy od poprzedniej. Więc dobra, troszeczkę zboczyliśmy z kursu, więc my lećmy sobie tutaj na, na nasz waypoint. Dobra, jesteśmy siedemnaście kilometrów od waypointu, troszeczkę zboczyłem, żeby jednak nie lecieć prosto do miejsca, w którym był konwój. No i tutaj będziemy się rozglądać teraz, gdzie ten konwój się znajduje. Musimy go znaleźć wizualnie, no tutaj jak mówię, nie ma systemów elektronicznych, które nam pokazują dokładnie, gdzie jest waypoint w przestrzeni. Ten konwój gdzieś tutaj powinien być teraz. Okej, chyba go widzę. Widzę konwój i chyba jakiś helikopter leci obok konwoju. Chyba jesteśmy nawet dobrze ustawieni, żeby zrobić zrzut bomb. W sensie w linii. Dobra, włączę sobie tryb Air to Ground. Obniżę sobie tutaj szkiełko, żeby dobrze widać, jak, jak będę bomby zrzucać. Ta, jest konwój. Akurat wjeżdżam na prosty kawałek drogi. Dobra, więc się ustawmy teraz. Dobra, moc na jałową, włączamy laser. Hamulce aerodynamiczne. Ta, jest obok helikopter. Dobra, są idealnie na drodze. Puszczamy sobie już tutaj flar trochę. W międzyczasie.
Dobra, coś chyba zrzuciliśmy. I dostaliśmy. Niestety. Uuu. Coś zdecydowanie dostało. Natomiast w co my dostaliśmy? Przede wszystkim to zrzućmy sobie na razie tanki z paliwem. Nie będą nam potrzebne. Co dostaliśmy? Oba silniki działają dobrze. Więc myślę, że nie jesteśmy aż tak uszkodzeni. Włączmy sobie już laser. Ok, wszystkie bomby poszły. Coś tam dostało na pewno. Pytanie, czy wystarczająco, więc dobra, włączmy sobie teraz działko. No Su dwadzieścia pięć to jest samolot, który został stworzony, żeby przyjąć troszeczkę tam strzałów tu i tam. Więc myślę, że aż tak bardzo nie jesteśmy uszkodzeni, mam nadzieję. Więc dobra, kierujmy się tutaj dalej i teraz będziemy atakować z działka. To coś jest z przodu przed nimi. Na drodze. O, i strzela do nas. Szukałem troszeczkę flar. Dla bezpieczeństwa. No, tu konwój dość ładnie oberwał. Możliwe, że i nawet zniszczyliśmy helikopter, który tam leciał, bo na razie go nie widzę. A przynajmniej nie zwracałem na niego uwagi. Nie, helikopter jest, ale się wycofał. Jest pod, na drugim brzegu mm, tego jeziora. Dobra, zawróćmy sobie jeszcze, bo tutaj coś jeszcze jedzie na tej drodze. Flary w międzyczasie. Ja tak przed tym. Dostał! Dobra, i teraz gdzie jest helikopter? Tu jest helikopter. Co to jest? To jest Mi ósemka. Więc dobra, weźmiemy sobie tryb R dwa R. Więc dobra, zawrócimy i użyjemy Fox dwa na nim. Patrzę, czy nic tu się jeszcze w tym konwoju nie porusza. Nie, wydaje mi się, że już go doszczętnie zniszczyliśmy. Paliwa nie tracimy. Silniki chodzą w pełni, więc myślę, że nie zostaliśmy po niczym, tak to ujmę, ważnym. Dobra, gdzie jest ten helikopter? Tu jest, widzę go. To jest Mi ósemka, to jest pytanie teraz, czy my jedną rakietą go zniszczymy w ogóle. Fox tu. I oczywiście poleciało na flary.
Próbuję zlecieć mu od tyłu, yy, tam gdzie są wyloty silników, żeby jednak ta rakieta miała jak największe źródło, do którego może się kierować. Z nadzieją, że nie poleci na flary, nie? Okej, z tego konwoju chyba raczej już nic nie zostało. Nie widzę, żeby coś tam się jeszcze poruszało. Dobra, więc tu się ustawmy na tyły tego helikoptera. Włączę sobie brake'i, że troszeczkę tutaj tak bardzo go szybko nie zovershootować. Strzelę to z bliższej odległości może. Fox tu. Aj, poleciało znowu na flary. No to trzeba będzie z działka w takim razie. Więc nabiorę sobie troszeczkę odległości. Przy okazji zerknę na ten konwój. Okej, silnik pracuje w porządku. Paliwa nie tracimy. Upewniam się tak, bo najczęściej jeżeli dostajemy Su dwadzieścia pięć, yy, i nie gasną nam silniki, to możemy na przykład s-, dostać część tylną silnika, yy, przez co ten silnik będzie się przegrzewał, yy, albo w ogóle trafimy w miejsce, z którego będzie nam ciekło paliwo i to też nie będzie nic fajnego wtedy. Na ten konwój troszeczkę ryzykownie podleciliśmy, yy, bo nie byliśmy w parametrach zrzutu bomb, musieliśmy być troszeczkę niżej. No tak jak mówiłem, no to jest w pełni analogowy samolot. Ma to swoje wady, ma to swoje za-, zalety oczywiście. No jest to w pewnym stopniu no, piękno tego samolotu, że jest taki analogowy, jest prosty. To jest tak naprawdę obcowanie z maszyną, obcowanie z powietrzem, a nie komputer, który robi wszystko za nas. No dobra, ustawmy się teraz, co prawda pod słońce leciutko. Puszczam flary, bo nie wiem, czy on ma jakieś rakiety. Mam nadzieję, że nie ma. A, pod słońce trochę lipa. Dostał. Dobra, Splash one, Mi osiem. No dobra, zróbmy sobie jeszcze przelot nad miejscem, gdzie był konwój ostatni. Upewniając się, że wszystko zostało zniszczone w tym konwoju. I będziemy kierować się do bazy. Dobra, tutaj się wszystko pali. Tak, konwój został zniszczony w całości. <laughs> Widać kratery pod naszym nalocie. Wracamy do bazy. Ustawić się teraz musimy na tryb do powrotu, czyli ten. Mamy wybrany waypoint ostatni, to jest waypoint dziesięć kilometrów od lotniska. No i ta lampka na górze to jest nasze lotnisko. tysiąc siedemset paliwa myślę, że powinno nam starczyć bez problemu. Więc dobra, kierujemy się na nasze lotnisko. Dobra, widzę lotnisko. E, więc będziemy lądować. Mierzę sobie troszeczkę obroty. czterysta na godzinę. Podwozie w dół. Klapy w dół.
Oho, chyba mamy urwaną jedną klapę, bo bardzo nas przychyla. Podnosimy klapę jak najszybciej. No, będziemy musieli lądować bez klap, więc będziemy musieli troszeczkę bardziej płasko podejść, yy, bo bez klap ląduje się troszeczkę bardziej płasko. A myślę, że to nie będzie aż taki problem. trzysta pięćdziesiąt prędkość, jest git. Podwozie jest opuszczone. No, jesteśmy praktycznie na wprost pasa. Wiatru raczej aż takiego nie ma. No jednak no wracamy <laughs> trochę uszkodzeni do tej bazy, jakby nie patrzeć. Okej, trzysta, troszkę dam gazu. Nie zahaczyć o te drzewa na podejściu. Dobra, brake idle. Lara. No i dobra. Udało się ładnie przyziemić. Parachute. Więc co, to tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do zostawienia łapeczki w górę. A jeżeli chcecie zostać na dłużej, to zapraszam do subskrypcji. Ja się z Wami żegnam, cześć i cześć i do usłyszenia.